Patrzymy na początek na szczegóły i porównamy sobie obu kandydatów, jeśli chodzi o to, jak głosowali wyborcy ze względu na wykształcenie. Najpierw pozwolą Państwo, że od, zaczniemy od Karola Nawrockiego, bo to on w tym momencie na prowadzeniu. Najwięcej wyborców to siedemdziesiąt dwa i osiem dziesiątych procent z wykształceniem podstawowym. Im niższe, im, im wyższe wykształcenie, tym mniejsze e, poparcie. Przejdźmy teraz do e, drugiego jego kontrkandydata i tutaj odwrotnie. Im wyższe wykształcenie, tym wyższe poparcie. No i mamy te najnowsze dane late poll z godziny pierwszej. pięćdziesiąt jeden procent dla Karola Nawrockiego, czterdzieści dziewięć procent dla Rafała Trzaskowskiego. To najnowsze wyniki dosłownie sprzed kilkudziesięciu sekund, które oczywiście za chwilę goście Agnieszki Gozdyry będą analizowali. My też o tym mówić będziemy aż do poranka, ale należy zaznaczyć, że to nie są jeszcze wyniki ostateczne. W takim razie przejdźmy od szczegółu, od ogółu do szczegółu w następnych naszych słupkach, które będziemy analizowali. Jeśli chodzi o poparcie wśród, jeśli chodzi o miejsce zamieszkania, to tutaj w przypadku Karol Nawrocki nadal na prowadzeniu, więc znów od niego zaczniemy. Zdecydowanie ten czerwony kolor to znaczy, że tutaj największe poparcie na wsi sześćdziesiąt trzy i dziewięć dziesiątych. Im wyższa, im większa miejscowość, tym poparcie niższe. To zobaczmy teraz Rafała Trzaskowskiego. Tutaj będzie wyglądało to zupełnie odwrotnie, bo tutaj miasta powyżej pięciuset tysięcy mieszkańców to sześćdziesiąt siedem i jedna dziesiąta procent. No i im mniejsze miasto, tym mniejsze poparcie. Najsłabiej Rafała Trzaskowskiego wsparli mieszkańcy wsi trzydzieści sześć i jedna dziesiąta procent. To teraz zerkamy na wiek. Wśród najmłodszych wyborców. Najmłodsi wyborcy postanowili postawić na Karola Nawrockiego pięćdziesiąt dwa i dziewięć dziesiątych, czterdzieści siedem i jedna dziesiąta to Rafał Trzaskowski. Tu różnica nie jest duża. Zobaczmy teraz tą skrajną drugą grupę, sześćdziesiąt plus teraz. To tutaj poparcie też bardzo podobne, jeśli chodzi o wiek. Karol Nawrocki pięćdziesiąt i siedem dziesiątych, czterdzieści dziewięć i trzy dziesiąte. Z tych najstarszych wyborców zdecydowało się zagłosować na Rafała Trzaskowskiego. Teraz sobie przeanalizujemy grupy społeczne. Poparcie wśród grup społecznych dla Karola Nawrockiego wygląda w sposób następujący. Rolników najwięcej poparło tego kandydata, siedemdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent, emeryci to pięćdziesiąt jeden i trzy dziesiąte. Zobaczmy, jak to wygląda w przypadku Kontrkandydata Rafała Trzaskowskiego. Tutaj rolnicy dwadzieścia i jeden dziesiątych, więc zdecydowanie tutaj słabszy ten wynik, jeśli chodzi o, o niego. Emeryci czterdzieści osiem i siedem, właściciele firm pięćdziesiąt pięć i siedem, no i uczniowie pięćdziesiąt sześć. Przejdźmy jeszcze raz do tych najważniejszych wyników na tę chwilę. To są najnowsze wyniki. Wszystko, co było do tej pory, już <laughs> przekreślamy, ale to nie znaczy, że z pięćdziesięciojednoprocentowym poparciem i czterdziestodziewięcioprocentowym się to skończy. W tym momencie Karol Nawrocki na prowadzeniu pięćdziesiąt jeden procent, Rafał Trzaskowski czterdzieści dziewięć procent. Pamiętają Państwo wyniki o dwudziestej pierwszej. No można by powiedzieć, że tutaj wynik odwrotny, zwycięzca na pewno odwrotny.